Dziś praktycznie na całym świecie wart jest uwagi problem osteopenii i osteoporozy. Jest to problem, który wskazuje na brak wapnia w kościach. I częściej osoby starsze są tym zaniepokojone, rozwiązując ten problem na różne sposoby, ale badając to pytanie w sposób fundamentalny. Opieramy się zawsze na pracy naukowej wielkiego naukowca XX wieku, Aleksandra Czyżewskiego, który pierwszy wyjaśnił to jeszcze 90 lat temu, że przy normalnym odżywianiu wszystkie potrzebne naszemu organizmowi składniki odżywcze są dostępne, tylko te substancje po prostu są nieaktywne. W szczególności badał witaminy i minerały. Do takich minerałów należy wapń, gdy mówimy o osteopenii lub osteoporozie. I tak, wapń jest dostarczany z jedzeniem w ilości 10 do 20 razy większej niż potrzebuje człowiek, ale przeważnie zostaje nieprzyswajany, ponieważ te dwa jony są niezbędne do absorpcji w przewodzie pokarmowym. Wapń musi zostać zjonizowany po tym, jak zostanie wchłonięty. Zjonizowany wapń w przyrodzie praktycznie nie istnieje, ponieważ jest dosyć aktywnym pierwiastkiem. Wapń musi być zjonizowany wewnątrz. Z tego powodu natychmiast wyjaśnię dla Państwa takie zjawisko, które osobiście moi koledzy i ja obserwujemy od 12 lat. Osobiście ja również to robię. Obserwuję zjawisko wchłaniania witamin i minerałów u ludzi, którzy korzystają z terapii Medical moksa, ponieważ okazuje się, że w ceramice Moxa są niezbędne jony, które są niezbędne do rozszczepiania substancji dezaktywujących, a także witamin i wapnia. To wszystko odbywa się z tego powodu, że zaczynasz korzystać z ceramiki moksa, a jedzenie, które zjadasz, staje się zupełnie innej jakości, w tym witaminy i minerały. To jest myśl numer jeden i zwracam się do Czyżewskiego. I dzięki nie mówimy o tym dzisiaj. Myśl druga jest taka, że musimy zrozumieć, jak zwrócić wapń do kości dotyczy zrozumienia w prostej formie procesów biochemicznych zachodzących w naszym organizmie. Powtarzam, wapń, który spożywamy, nie wpada od razu do kości. Nie wszystko wpada do kości i nie ma takiego związku między ilością zjedzonego wapnia i ilością, która jest przyswajana przez kości. Gdyby wszystko było takie proste, to ludzie na całej planecie zjadaliby wystarczającą ilość wapnia i rozwiązywaliby problemy osteoporozy i osteopenii. Ale tak nie jest. Dlaczego? Ponieważ istnieje drugi składnik postępowania procesu osteoporozy, i ten proces jest normą. To jest norma. I tą normę ja tu pokazałem. Zwykle przez przez lat cały wapń zostaje wymywany, jakby z jednej strony, a z drugiej strony wapń wchodzi do kości. Ten proces jest stale w równowadze. Tutaj logicznym i właściwym będzie zapytać, więc co decyduje o równowadze wapnia w kościach? Absolutnie nie to, jaką ilość wapnia zjadłeś. Równowaga wapnia w kościach zależy od obciążenia kości. Wszystko. Fenomenalnie. Pomysł ten został znowu opisany przez Czyżewskiego, a po nim wielu naukowców to opisywało. Że mimo obecności wystarczającej ilości wapnia w kościach, kość wymaga obciążenia. Ci sami astronauci, którzy polecieli w kosmos, wracają już z osteopenią. Dlaczego? To są dorośli mężczyźni, zdrowi dorośli mężczyźni. Tylko dlatego, że w kosmosie nie było żadnego obciążenia. Dzieci, kiedy się rodzą, ich kości nie mają wapnia, że tak powiem. A gdy dziecko uczy się chodzić, wapń wraca do kości. I tak. I tak problem osteoporozy i osteopenii, i osteopenii rozwiązuje się bardzo prosto. Kość powinna zostać obciążona. Ale co powstrzymuje kości przed dostatecznym obciążaniem? Pierwsze to lenistwo, drugie to artroza. Problemy, które już istnieją w stawie, to słaba chrząstka. Starzenie się stawu i osoba ogranicza obciążenie tego stawu i tej kości. Co z kolei przyczynia się w tym samym do występowania osteopenii i osteoporozy. Co robi terapia medical MOXa? Terapia Medical Moksa, jak już wspominałem, pomaga wchłonąć wapń z zasady z przewodu pokarmowego, nawet z pożywienia, które jesz zwyczajnie, po prostu normalne. Z drugiej strony, terapia Medical Moksa z drugiej strony, terapia Medical Moxa umożliwia opiekę nad stawem. Mówiłem o tym w osobnym filmie. Wykorzystując ciepło, regenerację chrząstki i przypiekanie do regeneracji aparatu więzadłowego stawu, osoba korzystająca z terapii Medical Moxa z każdej takiej procedury, o której mówiłem, dla niej pozostaje tylko metodycznie powoli zwiększać obciążenia i za. I za 2-4 lata wapń wraca do równowagi w kościach. Wapń w kościach odzyskuje równowagę. Szybko wapń nie wraca do kości, to jest przeciw biofizyce, przeciw fizjologii. Aby wapń znajdował się w normalnych ilościach w kościach, koniecznym jest normalne odżywianie się, stosowanie ceramiki mox do przyspajania potrzebnych mikroelementów i witamin a także odpowiednia terapia dla stawów, stosowanie zasad, o których wspominałem w innym filmie osobno oraz w tym filmie opowiadam dość krótko. Terapia Medical Moxa przeciw osteopenii i osteoporozie.